Kuba i dziś nagrywamy e, moje, mojego brata, moją koleżankę. No i cóż, za zaczynajmy! Cicho, zejdź, wyjdź. Jezus. Publiczność szaleje. Publicz. Publiczność. No Oliwka. Coś ci trochę nie wyszło, Tomek.
To wszystko.
Dobra, e, kończymy i jeszcze jedna rzecz, której mój brat nie umie. Właśnie tak, szpagat. Dobra, już, poka już pokazali. No i czus. Sorry za te orto. No i będziemy kończyć. Sayonara!
A my, a my.